Wiesz co, Jadzia, coś mnie chciał zapytać. Słyszałem, że o tobie tutaj legendy krążą w okolicy, no.
Jakie?
Że ty uśmierciłaś podobno czterech mężów, no.
Tak. Znaczy nie, kolegów.
Tylko nie chcę się pytać kogoś, chciałem się zapytać u źródła, czyli u źródełka, czyli u ciebie, nie?
No zmarły mi u mnie w domu, ale nie mężów, kolegów.
No ale ja słyszałem, że to czterech pochowałaś już, no.
No kto inny pochował.
No tak, ale że było czterech ich podobno, no. To prawda to jest, no.
Tak. Ale piątego jakoś nie mogę wykończyć.
U, tamten jest nie do zajebania, no.
<laughs>
To jest jak skała, kurwa, no.
A chodzi, kurde, w domu tak. Jeszcze mu laskę.
Już taki zgarbiony już taki chodzi?
No, jeszcze mu laskę dać.
Ale od czego taki zgarbiony chodzi?
A ja wiem od czego?
Bo ja rozumiem, jak gdzieś tam by się schylał, gdzieś tam coś robił, pracował, jak on już tyle... Przecież on już na emeryturze, jak mówisz, że on jest, to co, kurwa, to co on, kurwa, to jakiś dziodek się robi taki, no.
No, nieogolony. Jak siostra przyjedzie w sobotę, to dopiero się zaczyna trochę podgalać.
<laughs> A jajka też się podgala trochę?
Nie wiem, nie zaglądam tam.
<laughs> Nie pobawiłabyś się czasem joystickiem? Co?
Nie.
Oj, Jadzio, Jadzio, co ja z tobą mam, no.
A co ja z tobą mam?
Trzy światy, no.
Czemu mówisz sercowy rządzi? A widziałam ostatnio ten Tomek, co tu był. To też kupowałam papierosy tutaj. Te sercowe i furtkę zamyka tam, tą boczną.
Nie wiem, nie interesuje mnie to, no. Wiesz, może on się tu czuje jakimś kierownikiem, kurwa, wiesz, nie?
Drugi prezes?
No.
<laughs>
I co naświrować pawiana. Tak samo jak i ty, no.
Tak.
Miałeś być, kurwa, w poniedziałek, a jest czwartek, no.
No wiem o tym.
No, dni się, kurwa, pomyliły, no. Od tego pijaństwa pewnie, no.
No trochę też.
Jak tak to pijana, to taka wygadana, jak trzeźwa, to cichutka jak myszka, kurwa, no.
Zawsze jestem cicha. Nawet w domu. Wczoraj mi zaczął piosenki śpiewać.
Kto?
No kto? Tasior.
Nie gadaj. <laughs> Kurwa, chciałbym to usłyszeć, no.
A, bo na wieczór poszłam śmieci wynieść.
No i co?
A to piosenkę to znam, ale jak on zacznie, to ja pomagam mu w śpiewaniu.
Ja pierdolę, śpiewają w domu, że to jest kurwa tragedia już tam u was, kurwa, jest. No. A dlaczego on zaczął to śpiewać w ogóle?
Co?
Dlaczego on zaczął śpiewać?
Nie wiem. A, bo kolega wyszedł, sąsiad z parteru. Mówię, niech wyjdzie, bo nie będzie mi śmieci wynosił. Bo obierki mam osobno, inne śmieci osobno, co innego osobno. Mówię, to niech zejdzie na dół, ja se powoli zejdę. Kurwa, u nas te żarówki na 24 tak idą jak nie wiem co.
Ale to jaką tą piosenkę śpiewał?
Nie wiem, zapomniałam.
No jak, sama śpiewałaś, że nie pamiętasz jak?
Nie, nie pamiętam.
No jak się zaczynała? No.
Też nie pamiętam.
No wczoraj śpiewałaś z nim, a dzisiaj nie pamiętasz?
No nie. Ale wczoraj Darka nie było.
Ojo. Nie. Ty, no jak tam śpiewa?
Teraz
Co za piosenka była?
nie wiem, zapomniałam. Osoliłeś ziemniaczki?
A o, do żabki nie zapomniałaś iść, no.
No nie. <laughs>
No. Jak tam, dobry żuberek?
Może być. Trochę zimnawy, ale wiem, z której półki są zimne, a które ciepłe.
Jak chcesz, to ja się mogę trochę dolać pianki, no.
Nie, nie potrzebuję. Może śmietanki. <laughs> Wczoraj miałam dzisiaj wejść do Zezoła. Byłam na klatce. Ale mówię, nie, nie idę.
I co?
Nie poszłam. Bo Zezol jest w korku. No.
A teraz ma koleżankę w domu, to po co ja tam pójdę?
Aha.
Koleżanka jest u niego od niedzieli.
To co to za koleżanka, no?
Znasz ją. Agnieszka.